Samo przebywanie w pracowni i samo tworzenie to dla mnie to jest coś pięknego, prawda? Bo na emeryturze to nie jest sztuka wylądować gdzieś pod kioskiem z piwem albo coś, tylko dobrze mieć swoje jakieś zainteresowania hobbystyczne, prawda? I czuć się potrzebnym, prawda? Bo jak nieraz ktoś ze znajomych świętował, miał jakieś urodziny, imieniny, to wolał, żebym mu coś zrobił, przyniósł, niż coś, żebym kupił. Bo to jest rzecz, która jest nieosiągalna normalnie w handlu. Do cepeli się wchodzi, to stoją figurki jedna koło drugiej, jeden do drugiego podobne, bo to dużo rzeczy robię też na CNC, że wstawiają w maszynę jedną i maszyna kopiuje i robi mnóstwo. Nie na tym sztuka polega. Sztuka to jest tworzenie tak rzeczy, żeby każda była niepowtarzalna sama w sobie. Najlepsze drewno to dla mnie to jest lipa, w osice robię też i olcha jest dość wdzięcznym materiałem do rzeźby.
Czy to drewno było nad morzem znalezione?
Nie, to jest z oflisu, czyli z brzegu, jak się tnie kłodę. I to jest akurat drewno lipowe, dlatego jest cienkie, ale coś z tego można było ten. I to jest niewykończone, łuski dopiero zacząłem robić, prawda? I to takie siostry syreny jakby na polowaniu, bo jedna nawet włócznie trzyma.
Piękne.
No i to tak jeszcze...
A te otwory?
Te otwory symbolizują głębię morską. Trochę jakby rafy koralowe. O, tu widać koniki morskie, prawda? Takie stylizowane. Tak jak widziałem, tak robiłem. To jest Światowid, prawda? Tutaj nie wszystkie symbole są ujęte, tylko jest ten róg obfitości, ten topór i tak dalej. Każda strona miała jakiś inny element symboliczny, prawda?
Tu oczywiście słoneczko, które było też symbolem, jak to się mówi, wierzeń Słowian. To jest też symbolika polska nawiązana do naszych polskich diabełków, tam Boruta czy Rokita, prawda? No i to jest taki sympatyczny diabełek, prawda? Tu jest grzyb, którego nie powinno się zrywać, nie?
Aha, trujący.
Tak, tak, tu widać po fizjonomii. Tu jest taki krasnal z buteleczką i z naręczem lilii. Najważniejsze w życiu jest to, żeby robić to, co człowieka cieszy. Uspokaja wewnętrznie i po prostu stwarza to, że człowiek nie odczuwa pustki u siebie żadnej, tylko czuje się dowartościowany i to wszystko, nie potrzeba za dużo. Nie potrzeba żadnych wielkich bogactw, prawda, i takich innych rzeczy, tylko robić właśnie to, co człowieka, jak to mówią młodzi, rajcuje.